Czekaj, zobaczymy. Dzień dobry.
Patrz, oni już są wszyscy.
Dzień dobry. Czekajcie, bo my musimy sobie...
To różnie.
A, a wy pierwsi!
Nie bądź kurwa miękki, halo.
No, nie dobry.
Wypuścili!
Hejka.
Wypuścili przed czasem.
Dzień dobry.
Hej.
Pan jest na wizji.
Tak, na wizji jestem.
Dzień dobry.
Siadajcie, pizzę zamówiłem. Co tam?
Słuchaj, to tak szybciutko mogę cię zaprosić?
No.
Anetko, chodź.
Wiemy.
Nie ma do czego zapraszać.
Nie, wiesz co, tylko tak króciutko dla naszych widzów.
Powrót do rzeczywistości.
E, powrót.
No, powiem wam, że tak.
Jesteś tutaj na Rebel dwadzieścia cztery. E, jak się czujesz e, po dziewięciu dniach?
Jest to, powiedzmy zmęczony, taki po prostu y, inaczej. Dzisiejsza noc nawet chyba nie wyspałem, a tak to psychicznie czuję się.
Powiedz mi, dawali ci dobrze jeść?
Żarcie tam jest ohydne.
Chyba
Parówka z, z chlebem,
E, nie,
słuch, a
z masłem.
nie.
właśnie, bo y, Armand mówił, żebyś nie jadł parówek. Jadłeś parówki?
Nie jadłem parówki, Bustowski nie jadłem parówek, kurde, bo... <laughs> Nie, powiem wam, że mam wszystko opisane. Minuta po minucie po prostu pobytu opisałem, wziąłem sobie zeszyt i o, czas był, opisałem każdą minutę po minucie.
Czas był, to można było spisywać.
Cele przejściowe, to co mówiłem, syf taki, że po prostu to, to się nie da opowiedzieć. Pajęczyna wisi nad sufitem, szczotka do kibla to jest taka, że nie szło ją oderwać od tego, od tego kubeczka, żeby kibel po pięciu, po sześciu ludzi na celi.
I tam nie ma inspekcji sanitarnej.
Nie!
Nie ma.
Tam nie ma kowida, a najlepsze jest jedna rzecz, że po prostu wiesz, że tam wchodzisz i teraz masz taką salę przejściową. Ja trafiłem trzeciego, wiesz, i tam już było dwóch, trzech, trzy gości, bo tak? I, i wychodzili, nie?
Hmm.
I taka, taka, taka tak zwana rotacja, bo to jest sala przejściowa, to jest taka rotacja, więc tam nie ma czegoś takiego jak jakieś kwarantanny, pieprzenia, takie rzeczy.
Żeby było dezynfekcja i w ogóle.
Nie ma nic, kompletnie nie ma nic, to jest jeden wielki po prostu pieprzenie po prostu i takie opowieści.
Szczepan, a y, w zeszłym tygodniu, y, czy ty nas słyszałeś w Wadowicach?
Nic. Tak, słyszałem, ja nawet krzyczałem do was przez okno, ale żeście nie...
Mhm.
Y.
Armaniego słyszałem, nie, te...
No, no właśnie, a później nagle ucichło. I to znaczy co, odsunęli cię od okna?
Yy, wiesz co, tak, bo tam chodzą po prostu, chodzą, chodzą te, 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 te
Zabronili mówić? Kontaktu?
Klawisze.
klawisze, po prostu S W i służba więzienna chodzi i te, no nie możesz, bo dostałabyś wtedy po prostu kwit tak zwany, nie? Tak, tam, tam jest kwitek.
Mhm, mhm.
Dobrze.
Rozumiem. Ym,
Opowiem wam wszystko, spiszę wam to bardzo pięknie, przeczytam po prostu, zredaguję tak jak będę mógł potrafił, ale
A jak...
masz tutaj od widzów
prze,
A...
pozdrowienia.
przeżycie, przeżycie jest naprawdę, powiem wam takie, nie to, że wiesz o co chodzi, ja uważam, że kara więzienia to ten czas, który tam spędzasz, tak, to odizolowanie, ale żeby ym, Kurka, powiem tak.
Y,
Ci goście, którzy tam siedzą, siedzą rzeczywiście za jakieś rzeczy, które zrobili. Bo tam byłem i z jakimiś tam...
To il, ile było na przykład y, na takiej sali?
Wiesz co, sześć, sześcioosobowa, ale przez cały czas przeminęło się dziewięciu ludzi.
Sala sześć os- sześcioosobowa.
Od dealerów narkotykowych, złodziei, yy, bezdomnych.
No dobrze, a nie ma jakoś y, y, tak, że na przykład y, złodzieje ze złodziejem, y, przestępcy.
Nie, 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 nie. Nie ma, to nie ma jakiejś tam po prostu segregacji albo coś w tym stylu.
Mhm.
No ale jak są na przykład pedofile czy coś, to oni są wtedy gnębieni, nie? Przez resę współ...
Wiesz co, nie wiem, ja tam, ja nie trafiłem już tam po prostu dalej jakby, bo ja tylko i wyłącznie przez tą przejściówkę
Y, tych.
E, Tutaj wszyscy Cię bardzo serdecznie pozdrawiają.
jakby przez... Ja też pozdrawiam serdecznie.
Trzymali za Ciebie kciuki. E, Jak zauważyłam, nie ma troli.
Dajemy rady. Dajemy rady.
E, Także każdy tutaj wsparcie ze swojej strony dał e, od strony widzów.
Dajemy rady, no. Znaczy musimy się po prostu wziąć za to wszystko, bo jak się nie
Mm.
Ale przynajmniej widziałeś to od środka, jak to wygląda, to więziennictwo, nie?
wyje... Ale powiedzcie mi, ja mam żal do was, bo ja wchodziłem, tam na celę to było paliwo po pięć osiemdziesiąt, a wychodzę, a jest siedem coś.
Te warunki.
Co byście zrobiły z tym scenami?
E, Moje paliwo kosztuje osiem, bo ja jestem
Ojej.
Ciebie nie było!
na dieslu.
Ciebie nie było!
<laughs> I pali...
Żeby temu zapobiec.
Nie, no powiem wam, że y, będzie co opowiadać. Muszę na spokojnie.
E, Będzie co opowiadać na spokojnie. Myślę, że zrobisz live'a.
Na spokojnie będzie co opowiadać.
E, Sam odpalisz, powiesz wszystko dokładnie. Mm.
No.
Także no.
No, damy radę. Teraz coś zjemy po prostu, zrecytujemy sobie po prostu łby. Dzięki za wsparcie. Powiem wam tylko tyle, że w...
Słuchaj, jutro, jutro jest sobota i mieliśmy cię odebrać, ale y, służba więzienna nie wypuszcza y, w soboty, tylko y, albo w piątki.
jutro jest sobota. Nie, oni już w sumie poinformowali, poinformowa, poinformowali mnie już po, po, przybie, po przybyciu już mnie poinformowali, bo oni w, so,
To dali ci dzień gratis.
Podkarpacie.
bo oni w sobotę nie pracują, a więc musieli mnie wypuścić jakby, jakby, jakby dzisiaj, tak?
Tak. Dzień wcześniej.
A miałem siedzieć do, do jutra, nie?
Mhm. Rozumiem.
Także
E, znasz y, wyrok?
nie wiem, ja nie wiem, ja w ogóle nie znam wyroku za co, gdzie, po co, ja nic nie dostałem. Ja kompletnie nic nie dostałem. Jak zostałem skuty na sali, zostałem wywieziony, żadnego dokumentu, nie dostałem żadnej informacji, kompletnie, po prostu nic, tak, no, zostałem wywieziony, ale chyba za to, że nagrywałem po prostu, nie?
Mhm.
Raczej.
E, to znaczy tak, bo pan sędzia tam nie miał. Y,
Nie, nie, pan sędzia nie miał maseczki, ale tam jest taki mankament, który nie chcę mówić, bo, bo będziemy po prostu szukać karnisty teraz bardzo szybko, bo ja tak de facto, ja tak de facto powiem ci, no nie mogę tego teraz powiedzieć, nie mogę, ale to będziemy karnistę szukać, taki dziwny motyw tam wystąpił w całej tej po prostu rozprawie i no i będzie, będę, będę,
no. Nie, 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 no okej. E, bo tak naprawdę urwał się ten live. E,
Jak już mnie kuli chyba, tak? Czy, czy...
Nie, nawet nie było, nie było zdjęcia.
Nie no, chyba, chyba sam go wyłączyłeś, nie?
No, nie.
Żeby y, po prostu nie...
Jak wyłączyłem, jak już podchodzili do mnie i mnie kuli, po prostu to wyłączyłem tego live'a. Wiesz?
Ja tego nie widziałam.
No. No muszę zobaczyć po prostu, co tam poszło.
Nie, nie, ale chodzi...
Mam też jeszcze nagranie, wiesz? Mam jeszcze nagranie, którego nie odno...
To znaczy chodziło o to, że jak on, on, oni od razu ci zabrali ci telefon?
E, tak, oni mi kazali wyłączyć, te, oni mi kazali wyłączyć telefon i włożyć, włożyć do torby, wiesz?
No to jakby zabrali te, ten, to oni, to oni...
Więc włoży, wyłączyłem bardzo.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć, yy, wszystkie pieniążki masz zwrócone co do złotówki?
Wszystko. Tak, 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 nie, nie. Kasę, kasę, jeżeli chodzi po prostu o więzienie, to tam po prostu i tak, wiesz, po, w tych celach, przy, znaczy w celach, do, przy na dole przyjmują oczywiście S W, czyli służba więzienna, no i klawisze, bo i więźniowie tam pracują, nie?
Ja jeszcze chciałam się do ciebie odnieść. Yy, była twoja małżonka yy, wczoraj, tak?
No tak, no to jest taki mankamencik.
I nie mogła wejść na widzenie.
Już ci odpowiem. Ja w, wchodząc, i to się przyznam wszystkim, żeby wiesz, nie, nie stać po prostu jak jaki głupi ciul i się szarpać, bo tam jedynie dałem im zwolnienie le- lekarskie, którego w ogóle nie respektowali.
No i dla, właśnie, dlaczego to nie respektowali?
Właśnie, dlaczego jest nierespektowane?
Jak jedni policjanci respektują, jak pokazujemy, a inni nie.
Nie, policja, policja w sądzie i sąd zarespektował to zwolnienie, ale we więzieniu już po prostu nie zarespektowali tego i
Tak.
To tam, to tam panuje inne prawo?
zmusili mnie tam do ubrania, bo szantażowali mnie. No, jest to, co pomi...
To tam rozporządzenie, to tak zwane rozporządzenie, które jest nielegalne, to tam nie obowiązuje?
No nie wiem, właśnie tak i powiem Ci, że to jest, wiesz, że ja dostałem jedną maseczkę jednorazową, tak?
Bo to jest według rozporządzenia mamy z, z, zaświadczenia, nie?
Jedną maseczkę jednorazową, którą weszłem na celę, ubrał, położyłem ją, ubrał mi ją ktoś tam, bo powiedzmy z tych ludzi na twarz widziałem.
Bo byłeś spięty kajdankami.
No nie, to, to spięte, ale no, byłem. Powiedzmy, pierwsze wrażenie jest takie, że po prostu człowiek patrzy i te.
Mhm.
I ktoś mi ją tam ubrał na twarz, no więc wiesz, już nie ubieram, jeszcze gumka urwała się, więc wyrzuciłem ją do kosza, bo to była jednorazówka, nie? I powiem wam, że dopiero wczoraj dostałem drugą maseczkę. Nie wypuszczono mnie do telefonu ani raz przez te dziesięć dni. Z tego względu, że nie mam ubranej maseczki.
Mhm.
Ale ja tej maseczki od nich nie dostałem. Ja tam nie mogłem sobie uszyć, kupić, załatwić po prostu cokolwiek, pożyczyć czy cokolwiek, bo tej maseczki nie ma.
Pożyczyć. Mhm.
I do telefonu.
No to nie mogłeś im zgłosić, że potrzebujesz maseczkę?
No ale mówię, że no nie ubiorę po prostu, bo nie mam, tak? No i oni patrzą na ciebie, nie no jak nie ubierzesz, oni tam powiedzmy w ten sposób
Czyli,
No to powinni mieć na stanie, nie?
czyli jednym słowem była to złośliwość ze strony y, służby więziennej, która ci nie udostępniła żadnej maseczki.
Złoś, złośliwość, złoś, złośliwość, yy, powiem Ci tak, że część S W, czyli tych, tak, tych klawiszy, naprawdę bardzo normalni ludzie, yy, dwóch czy trzech jest takich, którzy po prostu jakby, wiesz, yy, robili takie, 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 takie problemy, takie problemy.
A jest nabór, jest nabór, widzę, tam jest ogłoszenie. To może nasi ludzie powinni, powinni ten...
Cześć.
Jest nasz bohater.
Bohater, kurwa. Dawaj takie bohaterstwo, kurwa.
Wszyscy się tutaj witają.
Siadajcie, idźcie, siadajcie.
Zajmiemy jeszcze pół minutki, bo nie chcemy, żebyś się wszystkimi nacieszył. Natomiast jeszcze jakieś tam pytania, Anetko? Aha, czyli służba więzienna nie dostarczyła żadnej maseczki,
To się...
Nie, wczoraj dopiero jeden z tych po prostu z K O, z K O, czyli po prostu jakby to jest kierownik takiego, nie wiem kim on tam jest, jakiś kierownikiem czy coś w tym stylu, no to on dopiero przyszedł i zapytał, ty masz maseczkę?
bo... Czyli osiem dni byłeś bez. Siedem.
Mówię, no nie mam maseczki. I takie, wiesz, zrobił takie gały, poszedł gdzieś, wziął, przyniósł mi maseczkę, wcisł mi do koperty i przyniósł mi tą maseczkę, tak? Ale przez tą maskę nie idzie oddychać, to jest szmata zszyta, jak ją założysz na twarz, to ci po prostu z braku tlenu kręci się. To jest nieprzepuszczalne po prostu dziadostwo, tak? I powiem ci,
Mhm.
No, na pewno.
i za to dostałem dwa kwity. Czyli zostałem ukarany w więzieniu.
A mógłbyś wytłumaczyć te kwity, bo nie każdy...
Kwity to, kwity to są, zostałem ukarany w więzieniu za to, że nie ubierałem maski, której nie miałem. No nie wiem, gdzie w celi sobie możesz po prostu maskę wykombinować.
Mhm.
I wychodziłem na korytarz na tak, tak zwane przeszukania, a pożyczyć od kolegi.
Pożyczyć, pożyczyć od kolegi. <laughs>
No mogłem pożyczyć, żeby wyjść. Za to
Ja
Tak dzieci w
dostałem...
rozumiem, czy było, y, na przykład miałeś jakiś szalik albo chusteczkę, mogłeś sobie zakryć buzię
przedszkolu sobie pożyczały.
Nie, maseczka bez dyskusji.
i nic, czyli maseczka.
Nie, ale co ty miałeś? Ja miałem tylko to, co mam na sobie, to to miałem tam. Nic więcej nie miałem, nic więcej nie dostałem.
Czyli byłeś w swoich rzeczach.
W swoich rzeczach byłem i tylko tyle. Klapki dostałem, biedne majtki, skarpetki i, i to wszystko.
Mhm.
Nic więcej nie dostałem.
Mhm.
dziesięć dni po prostu.
Takie życie w ascezie.
E, bardzo uczące, wiesz.
Ja jeszcze mam pytanie, jeżeli chodzi o cele, czy są cele w miarę czyste, czy są robacy, robaki, czy robactwo jest?
Brud. E, powiem ci w ten sposób. Przywieźli gościa, przywieźli gościa, którego wrzucili jakby dzień wcześniej.
Mhm.
Dzień wcześniej, powiem wam, to jest takie no, no niemiłe po prostu. E, przywieźli go dzień wcześniej, e, wrzucili go na pryczę, nie, ja tam sobie spałem z boczku, wrzucili go na pryczę, na drugi dzień okazało się, dopiero na drugi dzień, bo nie dali im, bo przysługuje ci, jeżeli wchodzisz do więzienia, przysługuje ci prysznic, tak?
Tak.
Oni nie dali im tego prysznicu. W tym dniu przespali całą noc, okazało się, że byliśmy, byli u lekarza i miał jajeczka, miał wszy po prostu i takie rzeczy.
Mhm.
No, zabrali go rano, zabrali go rano i ten, ogolili go na łyso, brwi mu wygolili po prostu, wiesz, wszystkie ciuchy mu to wszystko pozabierali, wrzucili do jakiegoś tam parownika czy czegoś, wydali mu nowe, po prostu wygolili go całkowicie i dopiero go myli. Czyli całą noc, może inaczej, cały dzień,
No dobrze, ale wszy...
Czyli jest, byliście narażeni, czyli
cały dzień, cały dzień i całą noc do rana ten człowiek po prostu spał u nas w celi, zawszawiony, brudny po prostu, bo to jest...
Dobrze, ale wszy nie dostajesz jajeczek, nie dostajesz od razu, tylko te wszy muszą gdzieś tam sobie pochodzić i jajeczka jakby rozprowadzić po całej głowie.
To była osoba, to była osoba... Mhm. Zobacz, zobaczę, czy będę miał, wiesz? Zobaczę, czy będę...
Ja myślę, że nie, że, że
<laughs> będziemy
<laughs>
nie, że nie.
te gnidy.
Ale wiesz, ogolę się, <laughs> ogolę się. Nie, powiem ci, że to są takie rzeczy, które no, No mam trochę do opowiadania takich rzeczy, które po prostu mnie
Już.
Teraz przydałaby się ta dezynfekcja, nie? Spryskać się. Tej.
Nie, wiesz co, powiem Ci tak, że ten przysłowiowa słynna choroba, co maseczki zakładamy, gdyby tam weszła i popatrzyła, spieprza stamtąd od razu.
Dobrze, to dziękujemy Ci bardzo za y, krótką
No.
Pozdrawiamka, dzięki sobie. Chodź, idziemy coś zjeść, bo pizzę zamówiłem.
relację i idziemy. Dziękujemy wszystkim.